Cześć, witam Was w naszym bałaganie. Jest kolejny dzień, mamy 23 grudnia i idziemy już, właściwie powinniśmy wyjść, bo jest 11:30, mieliśmy wyjść o 11:00 i jedziemy sobie do Muzeum Historii Naturalnej. I ogólnie chcieliśmy gdzieś pochodzić, ale pogoda jest dzisiaj masakryczna, więc nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale do muzeum idealnie, bo akurat właśnie nie przeszkadza nam pogoda, żeby tam pochodzić. Zobaczcie, ubrałam tak zwyczajnie bluzę taką siwą właśnie, która mi wczoraj przyszła i czarne rurki, torebkę. I założę tą kurteczkę, która też mi wczoraj przyszła, bo jest mega cieplutka i fajnie się w niej czuję. Na ustach mam Viper z Colourpop, mój ukochany ostatni odcień. Tylko naprawdę bosko. Więc idziemy! Słuchajcie, stoimy w kolejce pod muzeum i trochę jest tej kolejki, powiem wam szczerze, jest chłodno. Mam nadzieję, że nie zmarzniemy bardzo, ale ogólnie tam jest lodowisko i był taki malutki piesek. I chciałam go ukraść tym ludziom. Bo że był taki cudowny i tak mi wchodził na ręce, taki kochany, malutki. Mi to jest tak szkoda, bo mam wrażenie, że ci ludzie w ogóle nie obchodził ich ten piesek. I mi tak jest go szkoda teraz i chyba się po niego zaraz wrócę. <laughs> Nie, zawsze się śmiejemy z Tomkiem, nie? Jak widzimy takiego pieska, że go ukradniemy.
Się nie śmieję.
Tak, i zawsze mówimy, że go ukradniemy. Misiu, bo wszyscy mówią, że ty jesteś niezadowolony, jak ja nagrywam, bo zawsze nie chcesz gadać, tylko tak robisz. No, <laughs> to jest poważne. On udaje tylko, ale on się cieszy, że nagrywam. Zaraz wam pokażę, ruszyło się trochę. Bo oni wpuszczają chyba takimi grupkami, nie? Po ileś osób. No zobacz nagle, jak się ruszyło. Staliśmy, a nagle się ruszyło. Zaraz wam pokażę, jaka jest kolejka.
No bo tyle ludzi wyszło zaraz z kolei.
No bo właśnie oni wypuszczają ileś osób i wpuszczają ileś osób, tak mi się wydaje. Kiedyś też tak było, jak chodziliśmy, więc tak mi się wydaje, że oni takie grupy wpuszczają, nie? No to zaraz wam pokażę.
Hejka, jest dużo, dużo później, jest już, słuchajcie, 6:30. Wróciliśmy do domu, już nie nagrywałam, bo po prostu były w centrum takie tłumy, że to jest masakra. Byliśmy w tym muzeum, właśnie tam wam trochę ponagrywałam. Potem wyszliśmy i stwierdziliśmy, że piechotą pójdziemy do Buckingham, ale w połowie <laughs> drogi, już tak w połowie Hyde Parku stwierdziliśmy, że jest daleko, więc zmieniliśmy koncepcję i obeszliśmy całą długość Hyde Parku koło Winter Wonderland, ale już nie wchodziliśmy nawet do Winter Wonderland, tylko chyba pojedziemy sobie jutro, bo stwierdziliśmy, że na jeden dzień trochę za dużo tych atrakcji i poszliśmy na Oxford coś zjeść.
No i jak zjedliśmy, mieliśmy jechać do domu, ale jeszcze tam Ada chciała sobie kupić krem, <laughs> więc poszliśmy do The Body Shop. Stwierdziliśmy, że jedziemy do domu. Wszyscy są troszkę zmęczeni po całym dniu prawie że chodzenia, więc, znaczy po całym, no po kilku godzinach ładnych chodzenia, ale jesteśmy <laughs> najedzeni, więc już nie będziemy nawet robić obiadu ani nic, tylko ja muszę sobie zrobić paznokcie, bo strasznie mi odrosły i aż takie, nie wiem, czy też tak macie, że jak nosicie jasny lakier, to okropnie się brudzi i mam już 2 tygodnie i po prostu jest okropny, zwłaszcza w ostatnich dniach, jak trochę pochodziłam, to jest już taki brudny ten, to jest Pink Marshmallow z Semilaka, to już jest po prostu strasznie, strasznie brudny i zrobię sobie szybko dzisiaj, bo jutro, słuchajcie, jest Wigilia, więc dzisiaj mogę sobie zrobić jakiś taki świąteczny. Myślałam, żeby sobie zrobić całe takie błyszczące, więc może coś takiego zrobię albo coś z czerwonym, ale chyba błyszczące, jakoś tak mam ochotę na, tak jak mam to pink, nie, to jest normalny gold, a bym chyba sobie zrobiła pink gold wszystkie, więc będą takie pięknie błyszczące, także szybciutko sobie to zrobię, ale nadal chyba krótkie, bo nie chce mi się, bym musiała dużo czasu spędzić na przedłużaniu, chyba że mi się zachce jakimś cudem, bo podobają mi się, jak mam odrobinkę dłuższe niż teraz, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało to <laughs> robić, więc zobaczymy. W każdym razie właśnie bym chciała sobie zrobić paznokcie i przerobić film dla Was na jutro vloga z wczoraj. No i tak, jeszcze nawet nic nie pogotowaliśmy. Dopiero jutro chyba na bieżąco sobie zrobimy, jak wrócimy z tego miasta, bo jutro jeżdżą normalnie jednak pociągi, znaczy normalnie tam chyba do północy, bo na początku wstawili informację, że jeżdżą tylko do 12 godziny w południe, ale później się okazało, że to jest jednak 00, w sensie w nocy, że do północy. Także jutro sobie pojedziemy i jak wrócimy, to zrobimy sobie jedzonko na kolację. Już na taką wigilię. No i tak, i pierwszy dzień świąt nie jeżdżą w ogóle pociągi, więc będziemy siedzieć sobie w domku albo tu sobie na spacer pójdziemy pewnie. Może na górki na Northolt pójdziemy, żeby nie siedzieć tak całkowicie w domu. Więc może coś takiego zrobimy. Ja powiem wam, że jestem taka padnięta, bo tyle kilometrów, co zrobiliśmy, to jest po prostu masakra i nogi mi wychodzą z tyłka. <laughs> To było głupie stwierdzenie, ale jestem mega zmęczona i nogi mnie bolą, także trochę sobie trzeba odpocząć, poleżeć. Zobaczcie, ta bluza jest słodka z tym napisem babe. I ta kurtka, powiem wam, z domu i ona jest mega oversize'owa, także ja śmiesznie wyglądam w takiej puchówce wielkiej, ale jest mi tak cieplutko w niej, że już nawet mam to gdzieś, że wyglądam, no taka malutka jestem w niej, bo ona jest taka ogromna, ale po prostu jest mega, mega ciepło, więc jak chcecie mega ciepłą kurtkę i zresztą modne są teraz takie puchówki, takie duże, właśnie takie, które wyglądają na za duże, takie oversize'owe, to mega ją wam polecam, bo jest po prostu boska, jest tak cieplutka, że wszyscy marudzili, że jest im zimno, a mi było ciepło, także super. Hej, jak widzicie, mamy już kolejny dzień, ale zapomniałam się z wami pożegnać, w ogóle położyliśmy się spać O jakiejś drugiej, tak mi się wydaje, <laughs> więc po prostu padłam i no wyleciało mi z głowy już całkowicie, żeby się pożegnać, bo siedzieliśmy bardzo długo, oglądaliśmy filmy, później sobie gadaliśmy, śmialiśmy się, więc tak to ten wieczór spędziliśmy. Dzisiaj jest już po godzinie 9, także ja zacznę sobie kolejnego vloga tego dzisiejszego, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dajcie kciuka do góry, jak się podobało i do zobaczenia w kolejnym, pa pa!